Cześć wszystkim, nazywam się Anna i przedstawiam Wam moje nowe opowiadanie na moim kanale Odcienie Rzeczywistości. Zanim obejrzycie to wideo, chciałabym poprosić Was o subskrypcję kanału i zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Życzę wszystkim przyjemnego oglądania.
Sofia, piękna blondynka o przenikliwych niebieskich oczach, stała w tłumie ciemnoskórych zagranicznych studentów i radośnie się śmiała. Zawzięcie coś jej opowiadali, a ona ledwo nadążała z odpowiedziami, podczas gdy Siergiej, który studiował na piątym roku fizyki i matematyki, stał z boku i nie spuszczał z niej wzroku, zaciskając pięści w bezsilnej złości. Sofia podobała mu się od dawna, ale studiowała w sąsiednim budynku uniwersytetu na Wydziale Języków Obcych. Była ciągle otoczona przez obcokrajowców. Oczywiście, myślał Siergiej, z nimi jej jest interesująco. Patrz, jak się śmieje, a co ja mogę jej dać? Oczywiście, mama opowiadała, że pochodzimy z rodziny inteligentów od 5 pokoleń. Pradziadek był uczonym, profesorem, dziadek znanym architektem. Ale co mi z tego, czy można rozmawiać o takich rzeczach z dziewczyną jak Sofia, chwalić się pochodzeniem? Trzeba jej opowiadać coś zabawnego, wesołego, sprawiać, żeby się uśmiechała. A ja jak na złość jestem nudziarzem, jak ich szukać, i nagle zasłabłem. Sofia, rozpychając tłum wielbicieli, sama podeszła do niego i podniosła zeszyt, który upuścił, nawet tego nie zauważając. To pańskie? Spojrzała na niego i tak się uśmiechnęła, że w Siergieju rozlało się jakieś niewiarygodne ciepło. Tak, dziękuję, w końcu odnalazł odpowiedź. Dzisiaj jestem taki niezdarny. Zdarza się, skinęła głową i od razu odeszła. Od tego dnia Siergiej nie mógł ani spać, ani jeść. Wszystkie jego myśli zajmowała Sofia i strasznie cierpiał z tego powodu, że więcej jej nawet z daleka nie widział. Siergiej nie wyobrażał sobie, gdzie ona mogła zniknąć, a pytać nikogo nie chciał i nagle zobaczył ją w studenckiej stołówce, gdzie brała sobie obiad. Siergiej postanowił więcej się nie gubić i pospieszył do niej. Akurat w tym momencie wyjmowała z torebki pieniądze, by zapłacić na kasie, ale on nie pozwolił jej tego zrobić. Pozwól mi postawić ci obiad, uśmiechnął się. W końcu oddałaś mi zeszyt z wykładami, które są mi bardzo potrzebne i tym samym oszczędziłaś mi mnóstwa męczącej pracy. Sofia spojrzała na niego i z jakiegoś powodu zarumieniła się, a potem odrzuciła jego gest. To dla mnie niewygodne, nie trzeba. Daj spokój, roześmiał się Siergiej, z przyjemnością zaprosiłbym cię do najdroższej restauracji, ale na kieszeń mi tylko studencka stołówka, nie pozbawiaj mnie ostatniej kropli godności. No dobrze, skinęła Sofia, płacisz, skoro tak bardzo chcesz. Po minucie usiadł przy jej stoliku i wkrótce rozmawiali tak, jakby znali się od zawsze. Tylko kiedy Siergiej zaprosił ją na randkę, odmówiła.
Dziękuję oczywiście i bardzo mi miło, że zwróciłeś na mnie uwagę, ale nie jestem gotowa na poważne związki, cały mój czas zajmuje nauka. Tak się przyzwyczaiłam, przepraszam. Siergiej ustąpił i przestał naciskać, ale zalotów nie porzucił i po roku Sofia zgodziła się zostać jego żoną. Zbyt piękna jest twoja narzeczona, mówiła Siergiejowi matka narzekając. Natalia Andriejewna, za taką to oko dać oko trzeba, znam te kokietki, zdradzają mężów na prawo i lewo. Mamo, skąd możesz wiedzieć, czy ona taka, czy nie taka? Zobaczysz, jak zaczniesz chodzić z rogami, to potańczysz i nie żal się, nie mów, że cię nie ostrzegałam. Nie będę narzekał, mamo, będę z nią najszczęśliwszy. No tak, zobaczymy. Wesele było wesołe, a tylko Siergiej marszczył brwi, zauważając, jak wszyscy chłopcy patrzą na jego narzeczoną. Zazdrość jak czarna wieżyczka wpełzła mu do serca i już nigdy go nie opuściła. Sofia śmiała się z męża, przytulała się do niego, obiecywała, że będzie go kochać zawsze. On rozmiękał, mówił, że wierzy i też bardzo mocno ją kocha, ale wystarczyło, że zobaczył, jak jego młoda żona rozmawia z kimś albo co gorsza, komuś się uśmiecha, znowu zapalał się jak pochodnia. Natalia Andriejewna tylko podsycała atmosferę i uważnie doglądała synową, nie dając jej nawet spokoju na krok. Dokąd się zbierasz? Na rozmowę kwalifikacyjną odpowiedziała Sofia. Chcę zaoferować swoje usługi jako tłumaczka. I co? Uśmiechnęła się szyderczo Natalia Andriejewna. Teraz na rozmowę kwalifikacyjną w takim stroju chodzi się? Nie wstyd ci, bluzka zaraz pęknie, a spódnica obcisła. Natalia Andriejewna, bluzka jest mojego rozmiaru. Poza tym założę na to marynarkę, a spódnica wcale nie jest obcisła, po prostu ma elegancki krój i jak widzisz, jest całkiem przyzwoitej długości, do kolan. Nie, jednak na darmo mój Sieriożenka na tobie się ożenił. Jesteś tylko fruwającym ogonkiem, nic więcej. Wiesz tylko, jak przed mężczyznami biodrami kręcić i biust na pokaz wystawiać. To mój drugi rozmiar. Nawet gdybym chciała, to i tak nikt by tego nie zauważył, żartowała Sofia, ale kiedy zostawała sama z mężem, mówiła mu, serio. Jestem zmęczona nieustannymi docinkami twojej matki. Dobrze, że jeszcze z nami nie mieszka, bo bym zwariowała. Soniu, mama życzy nam dobrze i bardzo nas kocha. Nie, Sierioża, ona kocha ciebie, a mnie nienawidzi śmiertelnie, westchnęła Sofia. Nie rozumiem tylko, co jej zrobiłam. Nic, uspokój się, przytulał żonę Sergiej. Porozmawiam z nią. Sofia nie wiedziała, czy rozmawiał z matką, czy nie, ale przy każdym swoim pojawieniu się Natalia Andriejewna nie przestawała wbijać szpilek w synową i czasami doprowadzała ją do łez. Nie zapominała też naciskać na syna. Sierioża, nie odważ się teraz mieć dzieci. Poczekaj z nią trochę.
Przyjrzyj się jej przynajmniej przez 3-4 lata. Zobacz, czym oddycha. A potem już możecie mieć dzieci i proszę o więcej uwagi, bo będziesz wychowywać cudze dziecko jak swoje i nawet się o tym nie dowiesz. Sergiej posłuchał rad matki. I kiedy kiedyś Sofia zaczęła mówić o dziecku, powiedział krótko, za wcześnie jeszcze mówić o tym, nie chcę, wszystko ma swój czas. I dokąd się spieszyć, jesteśmy jeszcze dostatecznie młodzi. Mamy mnóstwo czasu, więc zostawmy te rozmowy. Sofia odpowiedziała tylko wzruszeniem ramion, choć takie poglądy Sergieja na życie jej się nie podobały. Z jakiegoś powodu uważała, że dzieci są naturalnym dopełnieniem szczęśliwej, kochającej rodziny, ale okazało się, że jej mąż myśli inaczej. Dobrze, niech będzie po twojemu, skinęła głową. Może masz rację. Ale los zadecydował inaczej, nie minęło pół roku po ślubie, jak Sofia zaszła w ciążę, przy czym stało się to jakoś samoistnie. Nie podejmowała żadnych środków w tym kierunku, specjalnie niczego nie planowała i nawet sama była zdziwiona tym, co się stało. A Sergiej wpadł w prawdziwą furię. Znaczy, zdecydowałaś wszystko po swojemu, tak? Kto ci pozwolił? Zapytałaś mnie. A dlaczego tak na mnie krzyczysz? Zaiskrzyła Sofia. Sierioża, na minutkę, jeśli zapomniałeś, jesteśmy małżeństwem i tak się składa, że od tego rodzą się dzieci. Czy uważasz, że to tylko moja wina? Chcę powiedzieć, że wszystkie decyzje powinniśmy podejmować razem. Miałem inne plany. Nie wiedziałam, że tak się to wszystko potoczy, rozpłakała się Sofia. I nie wiedziałam też, że tak przyjmiesz wiadomość o naszym dziecku. Wszyscy mężowie, którzy kochają swoje żony, cieszą się na myśl, że zostaną ojcami, obsypują przyszłą matkę kwiatami, kręcą się z nią po pokoju na rękach, obejmują ją i całują. A ty zasypałeś mnie zarzutami, jakbym zrobiła coś bardzo złego. Jeśli nie potrzebujesz naszego dziecka i mnie też nie potrzebujesz, odejdę właśnie teraz. I żyj sam ze swoimi planami. Sergiusz jakby dopiero teraz dotarł do niego sens jego własnych zarzutów. Wyciągnął ręce do żony i przyciągnął ją do siebie. No dobrze, przepraszam, przepraszam, nie chciałem cię urazić, po prostu wszystko stało się tak nagle i jeszcze mama. Nie chcę teraz słyszeć o twojej mamie, kontynuowała płacz Sofia. I naprawdę bardzo mnie uraziłeś. Nawet nie myśl o mówieniu, że powinnam pozbyć się dziecka dla twojej wygody. Nie, nie, nawet o tym nie myślę, przepraszam, powtórzył Sergiusz. Zrobił wszystko, aby się pogodzili i udało mu się przekonać żonę, że jest bardzo szczęśliwy z wiadomości o dziecku. To, co powiedział, było tylko wynikiem szoku. Można go było zrozumieć. Nie był przygotowany na taki obrót sprawy. Sofia uwierzyła jego słowom.
Otarła łzy i uśmiechnęła się, choć wiedziała, że czeka ją jeszcze walka z teściową. Zdanie Natalii Andriejewny o tym, że jest za wcześnie na bycie babcią, Sofia znała doskonale, bo ta nie przestawała o tym mówić. Jednak ku zdziwieniu Sofii, Natalia Andriejewna nie naciskała na synową i tylko pokręciła głową. No cóż, zobaczymy. Mam nadzieję, że starczy ci sił, by urodzić przynajmniej wnuka. Zobaczymy, jak to będzie, uśmiechnęła się Sofia do teściowej. Ale postaram się. Tak, postaraj się, uśmiechnęła się Natalia Andriejewna. Miesiące ciąży szybko minęły. Dziecko w ogóle nie sprawiało Sofii problemów i była pewna, że urodzi zdrowego, silnego syna. To, że będzie to chłopiec, lekarze powiedzieli jej dawno temu i nawet Natalia Andriejewna wydawała się być dla niej miększa. Wszystko skończyło się narodzinami dziecka. Chłopiec urodził się ciemnoskóry i ciemnowłosy, co bardzo zdziwiło Sofię, ponieważ sama była jasnoskóra i miała jasne włosy. Sergiusz też był jasny, więc kiedy w domu rozwinęła syna i on zobaczył go z bliska, cofnął się zamiast wziąć go na ręce. Co to jest? Wskazał palcem na dziecko. Nasz syn. Misza. Chcę, żeby tak się nazywał. Nie masz nic przeciwko. Z czułością patrząc na niemowlę powiedziała Sofia. Nie, nie. Nagle krzyknął Sergiusz, to potworek nie może być moim synem. Mama mówiła mi, że kiedy urodzisz, muszę zrobić test DNA, by wiedzieć, czy wychowuję własne dziecko. Ale ja już od pierwszego spojrzenia widzę, że to nie ma sensu. Oszukałaś mnie, zdradziłaś mnie, zaszłaś w ciążę z kimś innym, wyśmiewałaś się ze mnie, prawda? Co ty mówisz? Wykrzyknęła Sofia. Jak możesz? Misza to twój syn. Nigdy cię nie zdradziłam. Spójrz na moje włosy. Nie uspokajał się Sergiusz. Zobacz, jakiego koloru mam włosy i skórę. A on jest czarny. Nie czarny, tylko po prostu ciemnoskóry. Zaprotestowała Sofia. Nie chcę nic słyszeć. Sergiusz uparcie zacisnął usta. Natalia Andriejewna wsparła syna. No tak myślałam, złośliwie zachichotała. Ledwie rzuciwszy okiem na wnuka. No to od kogo on jest? Od jakiegoś Mołdawianina czy Kaukazowca? A może od Turka czy Latynos? Syn opowiadał mi, że pracujesz z osobami z afrykańskich krajów z pewną przyjemnością. Może nie tylko pracujesz, ale też się bawisz, CEO. Dzięki, że chociaż urodziłaś nie czarnoskórego. Ech ty, tłumaczko, lepiej by było, gdyby Sierioża ożenił się z jakąś sprzedawczynią. Powiedziała Sofia, przytulając do siebie maluszka i wyszła do sypialni, gdzie nie wytrzymała i rozpłakała się, wycierając łzy o niebieskie pieluszki, w które był zawinięty jej syn.
Przez kilka dni Siergiej i Natalia Andriejewna, która na jakiś czas wprowadziła się do syna, milczeli, nie rozmawiając z Sofią i wcale nie chcieli słuchać jej wyjaśnień. Nieszczęśliwej kobiecie pozostało tylko mieć nadzieję, że się opamiętają i zrozumieją, że byli w błędzie, ale nie zamierzali jej wybaczyć. Tydzień po narodzinach syna Siergiej wrócił do domu pijany i od razu rzucił się na żonę. W końcu chcę wiedzieć, kto jest ojcem tego. Nie wiem nawet, jak go nazwać, syn, krzyknęła Sofia. Powinieneś go nazywać synem. Nikomu i niczego nie jestem winien, tym bardziej tobie i jemu. W ogóle, zabierz go i wynoście się stąd oboje. Nie chcę nic więcej o was słyszeć. Sierioża, powiedziała Sofia zmęczonym głosem. Zróbmy test DNA, sam wszystko zobaczysz. Nie oszukiwałam cię i nie zdradzałam, nie chcę niczego, odparł mąż machając ręką. Zabiłaś moją miłość do ciebie. Nie chcę już nic więcej. A może nigdy tej miłości nie było, smutno zapytała Sofia. Siergiej nic nie odpowiedział, po prostu wyszedł do swojego pokoju i upadł na łóżko. Po kilku minutach Sofia usłyszała jego głośne chrapanie. Wtedy weszła do niego z nożyczkami w ręku i obcięła mały kosmyk włosów, który włożyła do czystego woreczka, a potem przetarła wacikiem końcówki ust męża. I dopiero potem wróciła do maluszka. Następnego dnia Sofia oddała swoje i pobrane od męża oraz syna próbki na test DNA. Kilka dni później triumfalnie wręczyła Siergiejowi i Natalii Andriejewnej wyniki ekspertyzy. Oto patrz sami, jesteśmy z tobą rodzicami Miszy, to oficjalny dokument potwierdzający moje słowa. Siergiej wziął podany mu arkusz i uważnie go przeczytał, a potem przekazał matce. Ona tak samo zapoznała się z treścią dokumentu i uśmiechnęła się ironicznie. Nie wiem, jak ci się to udało, ale osobiście to dla mnie żadnego dowodu nie stanowi. Wystarczy spojrzeć na twojego i mojego syna, żeby było jasne, że nie mają nic wspólnego ze sobą. Siergiej wściekł się, wydarł matce z rąk dokument i rozdarł go na małe kawałki, a potem rzucił je w twarz żony. Wynoś się, powiedział jej, i zabierz swojego Miszę, niech go wychowuje ten, z kim spałaś za moimi plecami. Sierioża, na dworze jest prawie noc, błagała Sofia, i mróz, dokąd mnie wyrzucasz z noworodkiem? To mnie nie obchodzi. Dawaj, zwalniaj mieszkanie, tu będzie mieszkać inna dziewczyna, przyzwoita, w przeciwieństwie do ciebie. Kiedyś tego pożałujesz, powiedziała Sofia. Ale będzie już za późno, niech cię to nie martwi. Śmiała się Natalia Andriejewna, popychając synową do drzwi, a Sofia odeszła, przytulając do siebie malutkiego synka. Kilka dni błąkała się po mieście, nocując tam, gdzie się dało, i ostatecznie dotarła do murów szpitala.
Bo wydawało jej się, że dziecko źle się czuje. Rzeczywiście Misza miał wysoką gorączkę, a Sofia nie mogła znaleźć sobie miejsca, dopóki lekarze jej nie uspokoili. Nie ma nic poważnego, ale chłopiec potrzebuje komfortowych warunków życia. Posłuchaj, powiedziała mu już starsza pielęgniarka, wspomniałaś, że nie masz gdzie mieszkać, a ja mam młodszego brata. Po śmierci żony żyje sam i od dawna chce znaleźć gospodynię domową. Wiktor jest biznesmenem i spędza dużo czasu w pracy, a nie lubi przebywać w domu, bo tam jest pusto i samotnie. Mogę z nim porozmawiać i jeśli się zgodzi, będziesz mieszkać u niego i pracować w domu, gotować, sprzątać, prać. Ogólnie rzecz biorąc, czysto kobiece funkcje. Nie patrz tak, to tymczasowe, dopóki maluch podrośnie, a potem oddasz go do przedszkola i znajdziesz pracę według swojej specjalności, albo zobaczymy, jak pójdzie. Nie bój się, Witek jest dobry, przyzwoity, nie ma głupot w głowie, w końcu ma już ponad 50. Więc dzwonić czy nie? Zadzwońcie, skinęła głową Sofia i już po kilku dniach przystąpiła do swoich nowych obowiązków. Rok później pewnego wieczoru Wiktor poczekał, aż Sofia położy Miszę spać i kiedy wyszła do niego, by podać kolację, podszedł i dotknął jej ręki. Poczekaj proszę, chcę z tobą porozmawiać, usiądź. Sofia posłusznie usiadła na krześle. Wiktor, nie puszczając jej ręki, usiadł obok. Tylko proszę, nic nie mów, dopóki mnie nie wysłuchasz. Rozumiesz, Sofia, przez ten rok nie tylko przyzwyczaiłem się do was z misiem, naprawdę was pokochałem, nigdy nie spieszyłem się tak do domu, bardzo chcę spędzać z wami jak najwięcej czasu, nie chcę was nigdzie puścić, przepraszam za moją chaotyczną mowę, czuję się jak uczeń, ale nic na to nie poradzę. Sofia, kocham cię i chcę ci zaproponować rękę i serce, wiem, że jestem od ciebie dużo starszy, ale na razie to nie jest bardzo krytyczne, a co będzie dalej, Bóg jeden wie, ale jeśli się zgodzisz, obiecuję. Sofia wyciągnęła rękę i dotknęła jego ustęp. Wiktorze, Witiu, nie ma potrzeby, byś cokolwiek mówił. Moje uczucia do ciebie są ogromne, jednak nigdy bym się nie spodziewała, że zauważysz mnie w taki sposób. Urzekłeś mnie swoją życzliwością i opiekuńczością, nikt nigdy tak się do mnie nie odnosił i my z Miszą niczego od ciebie nie potrzebujemy, tylko nas kochaj tak jak potrafisz, a my zrobimy wszystko, byś był szczęśliwy. Od młodości wiedziałem, że dzieci mieć nie będę, a ty dałaś mi syna, ty przecież pozwolisz, by był moim synem. Popatrz, jesteśmy do siebie nawet podobni i ja też jestem ciemnoskóry, bo w moich żyłach płynie cygańska krew i jedna z moich prababek była prawdziwą cyganką.
Sofia gwałtownie wstała. Tylko teraz sobie przypomniałam, mama mówiła, że jej dziadek, mój pradziadek też był cyganem i jeszcze miałem brata Kole, umarł jako niemowlę, ale był taki sam śniady i czarnowłosy jak Misza, jak mogłam o tym zapomnieć? No widzisz, uśmiechnął się Wiktor, jesteśmy z tobą tej samej krwi i nasz los Witiu też będzie teraz wspólny na dwoje, powiedziała Sofia, nigdy nie pożałujesz swojej decyzji, a ja zrobię wszystko, byś był szczęśliwy. Sofia dotrzymała słowa i Wiktor był z nią naprawdę szczęśliwy. Miszę zapisał na swoje nazwisko i chłopiec przywykł uważać go za swojego ojca, chociaż znał historię matki. Gdy Misza dorósł, Wiktor zrobił wszystko, by otrzymał dobre wykształcenie, a potem razem prowadzili rodzinny biznes. Z czasem Wiktor wycofał się z interesów, a na czele firmy stanął Michał Wiktorowicz. Pewnego razu Sofia przyszła do syna w biuro, aby ostrzec go o wyjeździe. Synku, z ojcem przesunęliśmy datę podróży, odlatujemy wcześnie rano. Przeproś przed Lusią i wnuczkami, że nie zdążymy się pożegnać, ale już czekają na nas w sanatorium. Wiesz przecież, że tam miejsce jest po prostu na wagę złota. Tak, mamusiu, oczywiście, ale się nie martwcie, za tydzień razem z rodziną do was dołączę, odpoczniemy razem chociaż przez kilka dni. Od dawna marzyłem o morzu i Lusia też będzie zadowolona, nie mówiąc już o chłopcach, zresztą, właśnie pomyślałem. Nie zdążył dokończyć, jak ktoś zapukał do drzwi i w progu pojawiła się starsza kobieta w wyblakłej sukience. Za nią wszedł chudy, nieogolony mężczyzna w nieokreślonym wieku. Potrzebuje dyrektora, oświadczyła nieznajoma, chce dochodzić sprawiedliwości. Dlaczego mojego syna pominięto przy rozdawaniu premii? Tak, spędził dużo czasu w szpitalu i zajmuje prostą pracę, ale to nie znaczy, że można go tak lekceważyć. Przepraszam, nie rozumiem, o czym mówisz, powiedział Michał, a Sofia szybko odwróciła się do okna. Mówię o wypłatach, które należą się mojemu synowi, wykrzyknęła kobieta, a ty jako dyrektor nie masz prawa, a wydaje mi się, że to ty nie masz prawa wtargnąć do biura mojego syna i krzyczeć na niego, powiedziała spokojnie Sofia, odwracając się od okna, czy może myślisz inaczej? Natalia Andriejewna, mama, co ty znasz tych ludzi? Zdziwił się Michał, tak synku, ty też znasz tych ludzi, prawda? Okazaliśmy się dla nich niepotrzebni, zapłać im Michał i niech idą, do przodu wyszedł Siergiej. Michał? Powtórzył pytająco. Oznacza to więc, że to mój syn. Sofia, mam prawo. Swoje prawo do syna zerwałeś wiele lat temu. Uśmiechnęła się szyderczo Sofia. I nie obwiniaj mnie o to. A teraz przepraszam. Chcę porozmawiać z synem na osobności. Michał spojrzał na matkę. Potem podniósł słuchawkę i krótko wydał polecenie księgowemu. Idźcie, powiedział do Siergieja i Natalii Andriejewny, na dole na was czekają. Wszystko, co wam się należy, zostanie wypłacone. Tylko proszę was, więcej nas nie niepokójcie. Przywykliście do tego.
Siergiej i jego matka z opuszczonymi głowami wyszli z biura. A Sofia podeszła do syna i przytuliła go. Nic się nie stało, synku. To przeszłość i teraz odeszła na zawsze. Tak, mama, odpowiedział Michał, i jestem z tego bardzo zadowolony. Tylko tacie nic nie mów. Nie chcę go martwić. Cieszysz się więc, że niedługo do nas dołączycie? Tak, bardzo się cieszę. I ja też jestem bardzo zadowolony, mamusiu. Bardzo się cieszę.
Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał się Wam ten opowiadanie, proszę zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie swój komentarz i zasubskrybujcie kanał. To dla mnie bardzo ważne. Do zobaczenia wkrótce.